Turn me on.
Cześć, tu Sandra. Witam serdecznie wszystkich klubowiczów oraz widzów Lemoniady TV. Właśnie dzisiaj jesteśmy tutaj na pierwszych urodzinach klubu Lemoniada przy ulicy Mariackiej w Katowicach. Podczas tego niesamowitego wieczoru będziecie mogli zobaczyć mnóstwo atrakcji, takich jak rzeźba w lodzie, pokaz barmański oraz będziecie mogli zdobyć mnóstwo wspaniałych nagród ufundowanych przez markowe firmy. To właśnie dzisiaj nie może zabraknąć wspaniałych gwiazd. Na żywo usłyszycie panią Iwonę Węgrowską oraz pobawić się będziecie się mogli przy rytmach DJ-a Adamusa z popularnej formacji Wetfingerts. Zapraszam na relację z dzisiejszej imprezy.
Baby tells me everything I need to know. Yeah, yeah, yeah. Whoa.
Najlepsze życzenia, słuchajcie, świetna zabawa jak zawsze. Dobre alkohole, ładne dziewczyny.
The way you turn me on. Whoa, the way you turn me on. Whoa, the way you turn me on.
Chcielibyśmy życzyć kolejnych owocnych 50 lat.
It's so automatic, I'm like a tragic, get it, don't you? Turn me on. Think that you need a little riddle down the middle, baby, won't you?
Dlaczego sądzisz, że ten klub jest wyjątkowy?
Atmosfera, to mówi wszystko za siebie.
Wanna go? Hey, hey, hey. Something about me, baby, tells you everything you wanna know. Yeah, yeah, yeah. Whoa.
Oby następnych 10 czy 20 lat takich samych na dobrym poziomie.
Obok nas stoi najważniejsza osoba w tym mieście. To jest człowiek, który jest ojcem tego miasta, czyli nasz prezydent.
Miasto żyje dzięki kreatywnym ludziom, dzięki ludziom, którzy mają pomysły, którzy wiedzą, jak zrobić, co zrobić. Dzięki tym ludziom w mieście jest coraz lepiej. Moja radość jest wspólna z waszą radością. Trzymam kciuki za dalsze powodzenie, za wielu wspaniałych gości i oby tak dalej. Myślcie o kolejnych wspaniałych inicjatywach. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego, powodzenia i oby tak dalej.
Życzę temu klubowi fajnej atmosfery, takiej jaka jest do tej pory.
Pozdrowienia dla LemoniadaTV, życzy Lemoniadowy Joe!
Stać najlepszymi dziennikarkami.
Honorowy Lemoniadowicz.
Życzymy wielu, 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 wielu lat, tak samo owocnych jak poprzedni rok.
Dalszego rozwoju, wspaniałych imprez i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Lemoniado!
Chcieliśmy życzyć 100 lat temu miejscu, jesteśmy tutaj co najmniej 12 razy w roku. Robert, powiedz coś.
Chcę powiedzieć, że straciłem tutaj w tym klubie, mimo że ma rok masę zdrowia, w związku z czym nie dożyję pewnie następnego roku, a mimo to będę tutaj przychodził do końca życia, żeby tutaj tracić zdrowie, bo nigdzie się tak dobrze nie traci zdrowia jak tutaj.
Chrupiące kurczaczki wychodzą ostatnie. Jak wam się podoba impreza?
Zobaczcie, co tu pisze. Honorowy Lemoniadowicz. I to nie jest nagroda z przypadku. W ostatnim roku wypiłem tu najwięcej Jacka Danielsa i jestem z tego dumny.
Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Urodziny Lemoniady dobiegły końca. Natomiast jutro widzimy się na urodzinowym after party. Będzie gorąco, podobnie jak dziś. Specjalnie dla Was mówiła Sandra, Lemoniada TV.
Chciałem powiedzieć, że nie warto tracić zdrowia w przypadkowym towarzystwie, w przypadkowych miejscach. Warto tracić zdrowie tylko w lemoniadzie z tymi ludźmi!